Hejka, siemanko wam wszystkim, ja jestem MasterCheater19, to jest kolejny odcinek, znaczy pierwszy odcinek z Outlast The Trials. Będziemy dzisiaj testować multiplayer. Mam nadzieję, że mi wyjdzie dobrze, jeżeli nie, to bardzo przepraszam, jestem osobą początkującą, boję się horrorów.
Explore the sleep room.
Ha, tak więc zapraszam.
This I will be with you to offer guidance and advice.
Dobra, wbiliśmy do jakiegoś sleep roomu.
I'm always with you.
Lepiej chyba na razie nie. Dobra. Co to będzie? Welcome to the start of a beta. You select a trial, go solo or invite friends and start your path to rebirth. Don't forget to select a big before you start. Dobra. Dobra, może zaprosimy po prostu ludzi, którzy w to grają. Zobaczymy, jak to będzie. I co ja mam zrobić? Dobra. A stun device from affect enemies. Oj. Mine that could trigger enemies. Gas. Chyba gaz będzie najlepszy. O, find teammates. Preparing trial. To chyba może źle zrobiłem, że się wtedy nie zgodziłem. Dzień dobry.
They've hosed down and reset the trial.
Chyba tutaj. Dobra. Mam nadzieję, że to zadziała. Mam nadzieję, że nic nie zrąbałem. Hope, że będzie dobrze. Ogólnie fajnie, że jest kolejna w ogóle część Outlasta i to multi. I co my tu mamy? A, dobra. <laughs> Okej.
You are the exterminator.
Jest.
Only we can tell you what is true. There is a snitch inside the prison preparing to testify against our truth. Kill the snitch, and we will let you out.
Na razie się wydaje bardzo ciekawe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie się sobie gdzieś jedziemy i będziemy musieli rozpoznać, kto jest ten chyba fałszywy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oby jak najlepiej. Ej, ale naprawdę wydaje się ta gra mega ciekawa. Grafika jest ładna. Tak ładna, że mi prawie wywaliło wszystko. Ale naprawdę jest ładnie. Czy my tak będziemy sobie czekać? O, chyba dojeżdżamy do miejsca. Ej. Dobra. Jakby my pojechaliśmy do miejsca, żeby pojechać znowu. Gesta... Dobra. Ja po prostu ich gonię, nie? O Jezu, ała! Biją mnie. O Jezu!
Dobra, chyba tak to nie miało być. Dobra, security room jest tam. Dobra, mam cegłę. Dobra, nie wiem o co chodzi, ale buja. Co ja mam zrobić? Dobra, ja tu jestem, jeszcze tylko dwóch potrzebujemy. Chyba popsułem im wszystkim grę, bo tam zesłałem zombiaka i oni się teraz biją, ale nie wiem. Ja się świetnie bawię. No dajesz ziom, dasz radę. O, you don't belong here. Bardzo ciekawe. Dobra, teraz jeszcze tylko tamten ziomek i będzie git. Super. Ja za nimi biegam, mam nadzieję, że wszystko dobrze robię. Prawdopodobnie nie, ale no. O! O!
God damn it! Don't interrupt an ongoing investigation!
Smacznie.
Oni chyba wiedzą, co robią, więc za nimi biegniemy. O nie. Czy jest coś, żebym mógł ukraść? Dobra, biegnę za nim, co może wygramy. Mogę pomóc? Dobra. Pomagamy. A jeszcze on idzie, dobra. Ej, ale to fajnie, takie teamówki. Bardzo przyjemne.
One of them
O Jezu. My mamy chyba się skradać. Dobra. Mam nadzieję, że jestem w dobrym miejscu. Jezu. A oni w ogóle inną stroną poszli. Aha, dobra. O Jezu! A ja co ja zrobiłem? Nie wiem, może tu muszę. A. O. No ja kompletnie o tym nie pomyślałem, żeby noktowizor sobie załączyć w miejscu, gdzie jest ciemno, nie?
A little sweat if you get me a few tears.
Dobra, gdzie oni są?
Jezu, to jest przerażające. O Jezu! Kurna mać! Się wystraszyłem. Ała. Ała, dobra, ała.
You fucking helped!
Ja nie wiem, co ja robię. Ja po prostu biegam, udaję, że wiem, co ja robię, biegnę za nimi. Ciekawe. Przynajmniej fajnie, że nam się trafiły osoby, które ogarniają tą grę mniej więcej. Tak mi się wydaje. Albo dobrze czytają. O kurwa. O Jezu! Nie tu. Nie tak! No, debil ze mnie. No. E? Ja nie wiem, co się dzieje.
Ja jestem najbardziej worthless osobą w tej drużynie. Open all gates. Dobrze. Ja biegnę za nim, bo on jest mądry. A ja nie. O. Co to jest? Adrenalina. Jak chcecie się nauczyć gry, to na pewno nie u mnie.
Get him off me!
U mnie możecie się pośmiać z takiego debila jak ja. I będzie śmiesznie. Dobra, przeszukamy wnętrzności. Może znajdziemy coś fajnego. Klucz znaleźliśmy.
You see that?
Czemu? Czemu?
You
To jest jakby on był nie wiadomo jak pijany.
Friendly too.
Everything work out for me. It's like you're doing now. It'll get better.
Here, pick this up.
I'd be free.
Nie wiem, ja sobie po prostu trzymam. O kurwa. Oni są przerażający, no. O! No i mamy kolejną misję zrobioną. On sobie tutaj stoi. Czy my wygraliśmy to? Czy mamy my go poprądzić? Chyba ja.
Dobra, jeszcze jedna osoba nam brakuje. O nie! Mnie tu nie ma, nigdy mnie tu nie było. Ja zaraz umrę.
There's one of them.
O Jezu! A! Tu! Czy nam się udało? Czy ja na coś byłem pożyteczny? Byłem na coś pożyteczny! I dostałem A minus! Coś dostałem, przynajmniej nie B. A, to było easy. Ajajaj. No ciekawe. Ciekawe wam powiem. Mamy teraz traveling to sleep room. Ale dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Pamiętajcie, że zdrowie psychiczne i fizyczne jest tak samo ważne. Do następnego. Bye! Mua!